Dawno, dawno temu był sobie Bóg. Okej, jeszcze dawniej tych bogów było więcej, ale potem umówiono się, że jest tylko jeden. Bóg był wygodny, bo tłumaczył to, co niewytłumaczalne i bardziej lub mniej miłosiernie towarzyszył nam przez ostatnich kilka tysięcy lat rozwoju cywilizacji.
Aż wreszcie człowiek przechytrzył Boga i uruchomił domino rewolucji przemysłowej, a z nią następnego Boga, który zastąpił tego poprzedniego. Nazwał go wzrost. Wzrost był fajny, bo pomógł pożegnać się z niewolnictwem, bo litr ropy naftowej dawał tyle energii, co dziesięć dni ludzkiej pracy fizycznej. I nagle wszystko musiało rosnąć, począwszy od liczby ziemian na planecie. Rosnąć miały firmy, udziały, rosnąć powinno P K B każdego kraju, a w każdej rodzinie miało być coraz lepiej.
Jakiś czas temu ludzie dowiedzieli się, że ten wzrost może poprowadzić nas ku katastrofie klimatycznej, a co za tym idzie, ku wojnom, migracjom i innym nieszczęściom. I że powinni wytężyć mózgi, żeby zastanowić się, czy to wzrost powinien wciąż być ich superbogiem. Pojawiło się magiczne twierdzenie zrównoważony rozwój, ale na razie mało kto go rozumie.
Pracujemy z dużymi i mniejszymi markami, bankami, producentami produktów wszelakich, sieciami sklepów czy restauracjami. Pracujemy też z samorządami i miastami. Spotykamy niesłychanych ludzi ze wspaniałymi, ambitnymi wizjami przyszłości. I wciąż słyszymy, coś nam nie idzie z tą zmianą klimatu. Ciężka sprawa z tym zrównoważonym rozwojem.
Nie dziwne. Wprawdzie nowe prawo unijne zmienia ramy działania, inwestorzy coraz częściej pytają o zielone plany i powstają kolejne strategie zrównoważonego rozwoju. Ale ludzie wciąż tego nie kupują. Z naszych badań wiemy, że tylko dziesięć do piętnastu procent waszych klientów czy pracowników rozumie i popiera wasze idee i ambitne plany zielonych transformacji. A z połową z nich macie kontakt mniej więcej taki jak groch ze ścianą.
Dlatego zajęliśmy się miękką stroną zrównoważonego rozwoju. Wiemy, że aby porwać ludzi, nie można ich straszyć zmianą klimatu, katastrofą. Straszyć skrótami typu E S G, C S R D, S D G, I P C C. Wiemy, że po prostu trzeba stworzyć opowieść.
Dobra opowieść ma dobre ilustracje, dlatego współpracujemy z Olą, która swoją kreską mądrze chwyta myśli i sprawia, że złożone koncepcje i procesy wchodzą w mózg jak w masło.
Ola ma niespotykaną umiejętność rysowania ludzkich wizji i pomysłów.
A jeśli chodzi o świetne kadry, to korzystamy z niezawodnego oka Oresta, który dodatkowo jest prawdziwym maniakiem nowych technologii. Prawdopodobnie testuje model telefonu, który Wy zobaczycie dopiero za trzy lata. Orest potrafi sprawić, że Wasze idee wyskoczą w odpowiednim miejscu z odpowiednich urządzeń. I to ze smakiem.
Wspólnie staramy się mądrze korzystać ze sztucznej inteligencji, która pomaga nam w różnych zaskakujących momentach. Czasem pisze za nas raport z dyskusji, a my go tylko sprawdzamy. Czasami razem z nią szukamy argumentów do podjęcia ważnych decyzji.
A czasem dzięki niej, jeśli tylko macie na to ochotę, nous avons la possibilité de transmettre votre histoire à vos employés en France nebo oslovit vaše zákazníky ve střední Evropě, například v České republice. O forse potrebbe anche accadere spiegare la vostra strategia agli investitori che parlano solo italiano?
Zawsze jednak na początku spotykamy się z Wami. Podczas krótkich warsztatów wyjmujemy czystą kartkę i wspólnie obmyślamy Waszą strategię transformacji i zrównoważonego rozwoju.